Cześć! Dzisiaj podróżuję sobie po tajemniczej wyspie Krailos. Teraz spłynę na tą wyspę. Dawno tu nie zwiedzałem, chciałbym sobie tak pospacerować, pozwiedzać tereny, o. Tu monsterki rozwalamy. No one już dla mnie słabe, kiedyś to pamiętam, dygałem się, ale wiadomo, większa ilość, trzeba uważać. Ciśniemy dalej, bo chcę tutaj trafić do tajnej groty, w której spotkamy różne fajne stworzonka. Ciężkie do pokonania, ale zaraz sprawdzimy. Kurde, co tu się dzieje? Jak mi klatkuje. Dobra. Ciśniemy niżej, trzeba zobaczyć, o co tutaj chodzi. Gdzie ta miejscóweczka jest super. Dobra, tutaj ich rozwalamy. O! No, trzeba tutaj właśnie znaleźć, bo tu gdzieś wejście, podziemne wejście było, ale nie wiem, gdzie to było. A, te to łatwo schodzą, ale ogólnie tu expik jakiś taki, nie wiem, słaby. Kiedyś myślałem, a lepszy level będę miał, to lepiej tu sobie podekspię, ale widzę, że jakoś tak cieniutko. Tylko towarków leci jakiś z tych ogrów, które potem i tak nie można sprzedać, bo trzeba questa na depa robić, a mi się nie chce tych questików robić. Bo przeważnie tibijskie questy są bardzo długie. Ja jedynie robiłem na Faję ten quest. Faję Fejrish to bardzo długo trwało. I nudzą mnie takie questy, ja to sobie wolę pospacerować, trochę podekspić, no teraz wiadomo, dwa razy exp i dwa razy skill, no to sobie trochę dowaliłem levelka. Jeszcze trzeba będzie podowalać lekko. To stary odcinek, bo teraz to nie ma czasu tak podróżować, bo tu trzeba ostro ciskać, expić, bo jutro już koniec expów, skillsów, a trzeba walnąć trochę tam pomocy. Żeby chociaż z 2000 HP mój paladynek miał, to by było fajnie. Żebym mógł lepsze solóweczki robić wtedy. No tu ładnie schodzi, kryciki nawalam. No, to najważniejsze, że krycik się wkręca. O, jakiś ziomeczek tu XP. Ej, jaka zwała. Niedobrze. Bo tu chciałem sobie popodróżować. Ale to tu popodróżuję, nie będę mu przeszkadzał. O, te brimstone bugi. Bo co tam na dole też by były te brimstone bugi, tylko więcej. No i dodatkowo Giant Spider. No i ziomeczek pisze, że tam sobie zwiedza. Że on tam expi niżej poziom. No dobra, niech mu będzie, niech sobie expi.
Nie będę mu tam przeszkadzał, ja i tak tutaj przelatem, bo ja tu podróżuję sobie bardziej. Trzeba cisnąć gdzieś dalej, pozwiedzać. Ej, a tu jest przejście na Issawi. Ale jaja, na pewno jakiś quest ciężki, ale fajnie. Na Issawi sobie przechodzę, no a tylko, że tam najgorzej, że to monsterki są mocne na pewno. Bym za to bramę przeszedł i od razu dezik, bo tam na Issawi to już konkretnie ciskają te jaszczuro ludzie. Duże moce mają. No dobra, tutaj za bardzo sobie nie podekspię, będę musiał uciekać stąd. Bo co ja tutaj podekspię, jak tu ziomeczek? No zresztą bardziej pozwiedzać. To ciśniemy dalej. O! Coś mi spadło. Nieraz dobre itemki potrafią spaść. No. One niby mało jak spadają, ale nieraz jakieś tam towarki spadają z nich. Z tych zielonych najlepsze spadają tam, bo ponoć są dużo warte, ale rzadko bardzo spadają. Dobra, idziemy na inną miejscówkę, nie będę chyba mu tutaj przeszkadzał, bo co, on się tu wbił? Wbił mi się na miejscówę ziomeczek, kurde. Nie no, on pierwszy był. To wiadomo. To ja uciekam, idę sobie jeszcze tutaj potrawelam. Poszukam jakichś nowych miejscóweczek, może coś fajnego ogarnę. Ale latają. Trochę jest ich, no. Kiedyś to na nich musiałem uważać, pamiętam, się bałem, że zdedzę. Jak tak mnie z 3-4 goniły, kurde, patrzę na redzie już mówię, ja dziękuję, zaraz padnę. Teraz to na lajciku taką wprawę mam, że o kurde. Waliście idzie. Dobra, lecimy na nową miejscóweczkę. Zaraz jak dolecimy, to będę dalej komentował, komentary. Tam był tajny obóz tych właśnie orków. No a tutaj to już konkrety biorę na Michę. Zobaczcie, jak na Michę biorę ładnie. Tu już konkretnie. Chcę sobie wejść tu na miejscóweczkę, zobaczyć, o co tu pełza. Bo kiedyś tu widziałem, że to gdzieś fajna miejscówka do ekspienia jest, tylko że już nie pamiętam gdzie. Gdzieś tutaj była. Bo tu kiedyś taki wysoki level ekspił. No wysoki. 300 level tu ekspił. A czy to taki super expik? Zaraz sprawdzimy.
O dobra, już jestem przy wejściu, fajnie. Wreszcie będę mógł odwiedzić to super nieziemską miejscóweczkę. O, ale ostro pilnowana jest przez te monstery. No, pilnują je, ale sprawdzimy zaraz. Co my tu mamy? Uuu. A, tu mamy takie monsterki. Dobra, fajnie. To czyli tu można sobie podekspić. Tu widać też już troszkę na nich ekspił, ale co tam, chyba się nie obrazi. Ja to tylko przelotem jestem. I zaraz będę uciekał. Tylko do odcinka sobie. O! Knajcinka, Zexori, Zexori i nara. Jest rypotnięcie, no. Knajcik to szybko jednak rozwala. Z tego Exori, jeszcze Exori Gran ma jeszcze tam inne dodatkowe, to on bardzo szybko może rozwalić. Nawet mieczem nie musi walić. Gdzieś tu się w podziemia schodziło. O, tu właśnie, no. Tu podziemia i co tu mamy? O, lata ich trochę też, no. Uuu. Fajnie takie tajemnicze podziemia. Monsterki też fajne. Dość dużo ich jest. Ale czy taki super exp? Na nich one mało expa dają, z tego co wiem. Chyba że masz na nie jakieś czarmy, preje, czy jakoś tak to się tam nazywa. Tyle tych nazw, że weź to wszystko spamiętaj, o. Ważne, że kryt wchodzi. Kolosalny. O, pięknie. Uuu, Niktmare nawet tu jest. O, on to już taki mocniejszy. No ja na ten Niktmare będę chodził na Elachar, jak mi się pak skończy, a pak już mam niedługo. Jeszcze nie nazbierałem na nowy, to będę... No i tak nawet na razie będę na Elachar sobie chodził, bo co tam. Zrobię tego kłościka na Elachar i zobaczę, co tam ciekawego jest. Teraz dużo dodali, to ciekawie będzie się grało na pewno. No dobra, to ja wracam. To dzięki za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, cześć!